Jeszcze ci powiem, że oni liczą czas, y, mają smartfony, y, w ogóle ustawiają w ustawieniach smartfony, social media, w ogóle datę mają w telefonie, jaka pogoda będzie jutro. Ale jak go pytam, kiedy on był ostatnio w domu, no to on siedzi, myśli, myśli, coś tam w głowie przelicza, tak, i się zastanawia głęboko i mówi, no, osiem księżyców temu, nie? No ale żebyś się martwiła, że o Jezu, mam już pięćdziesiąt lat, jestem stara i w ogóle powinnam zrobić operację plastyczną i nie wypada już mi nałożyć różowej sukienki, nie? No po co martwić?
Oni nie liczą lat?
Nie. Nie wiedzą, kiedy się urodzili, po prostu czy ta wiedza jest ci potrzebna do przetrwania? Uszu? No do czego ci to jest potrzebne?
No.
Orkamej ma brata, który ma około, nie wiem ile on ma lat, bo Orkamej sam nie wie. Najśmieszniejsze jest to, że ten brat ma góra trzy latka, ale już nikt nie pamięta, kiedy on się urodził. I on naprawdę się poważnie zastanawiał, ile brat ma jego lat. No kurczę, jeśli ja widziałam rok temu, że ten brat jest niemowlakiem, to to ma chyba dwa lata. To jest jakieś takie logiczne chyba, tak? No ale on się, no, no może dwa, a może trzy? No nie wie, ile jego brat ma lat. No kurwa, przecież to nie jest dziadek, który ma sześćdziesiąt pięć lat czy osiemdziesiąt, że już zapomniałeś, nie? No przecież on się urodził dwa lata temu, no to chyba można, ale nie, nie.